Coś takiego działo się w Lublinie, a mamy tutaj dzisiaj oryginalnego lublinianina, redaktora Brzuszkiewicza, który, w którego sprawie Izba zajmowała stanowisko. Czy mógłby pan nam opowiedzieć o swoich perypetiach?
Naturalnie. Przed sześcioma laty byłem autorem artykułu o spotkaniu sędziego sądu administracyjnego z lokalnym biznesmenem. Kilka miesięcy, kilka tygodni wcześniej ów sędzia wydał korzystny wyrok dla biznesmena w sprawie pralni zlokalizowanej na parterze z jednego z lubelskich bloków, w efekcie którego mieszkańcy, w efekcie działalności pralni mieszkańcy czuli się źle. Doszło do tego, że dwoje dzieci trafiło do szpitala. W efekcie tego tekstu sędzia pozwał mnie i zostałem skazany na pół roku więzienia w zawieszeniu na trzy lata. Ten wyrok w środowisku lubelskim, dziękuję Izbie Wydawców Prasy, nie tylko w środowisku lubelskim odbił się szerokim echem. I tutaj mój Czarek Łazarewicz powiedział o kwestiach, z jakimi spotykają się dziennikarze lokalnych, małych lokalnych gazet, małych lokalnych pism. Po tym wyroku lokalni oficjele, urzędnicy, radni, komendanci policji, prokuratorzy, jak również sędziowie coraz częściej zaczęli pozywać dziennikarzy z artykułu dwieście dwanaście. Doszło do takiej sytuacji, że radny, obecny radny Sejmiku Województwa Lubelskiego, który jako lekarz ma proces z oskarżenia prokuratury o fałszowanie recept, ma w tej chwili, pozwał w tej chwili bodajże sześciu czy siedmiu lubelskich dziennikarzy. Proszę sobie wyobrazić, tylko za to, że ci dziennikarze śmieli się napisać o trwającym sądzie jego procesie. Ten proces trwa bardzo długo, dlatego że radny systematycznie nie zgłasza się na salę rozpraw. W związku z tym proces trwa już bodajże pięć czy sześć lat. Ten fakt wręcz paraliżuje pracę lokalnych mediów, które składają się często z kilku dziennikarzy. No i proszę sobie wyobrazić taką sytuację, kiedy czterech z nich ma proces i musi przynajmniej raz w miesiącu zgłosić się do sądu i uczestniczyć w długiej y, rozprawie.
Ja jestem niestety takim przykładem, gdzie ta dokuczliwość jest szczególnie irytująca. Dotychczas we wspomnianej sprawie wziąłem udział bodajże w sześćdziesięciu czy w siedemdziesięciu terminach sądowych. Właśnie jutro przed Lubelskim Sądem Rejonowym o dwunastej dwadzieścia mam chyba siedemdziesiąty drugi termin rozprawy w sprawie pralni artykułu dwieście dwanaście. Dodam, że od samego początku, pisząc ten artykuł, działałem w interesie społecznym. Chciałem przedstawić kulisy dziwnego spotkania, do jakiego doszło nad jeziorem Rębiałym, nieopodal Lublina, między sędzią i biznesmenem, w sprawie którego ten sędzia wydał korzystny wyrok. Także jeżeli chodzi o małe media, sprawa jest niesłychanie ważna i może doprowadzić do takiej sytuacji, że kontrola władzy ze strony lokalnych mediów stanie się fikcją.